Ania z Zielonego Wzgórza, rozdział dwunasty, uroczysta przysięga. W piątek dopiero dowiedziała się Maryla o kapeluszu, przybranym kwiatami. Powróciwszy od pani Linde, wezwała do siebie Anię. Aniu, pani Linde opowiedziała mi, żeś ostatniej niedzieli przyszła do kościoła w kapeluszu dziwacznie przystrojonym mleczami i polnymi różyczkami. Cóż ci przyszło do głowy? Wyglądałaś prawdopodobnie jak straszydło na wróble. O tak, ja wiem, że w czerwonym i żółtym kolorze nie jest mi do twarzy, zaczęła Ania. Nie do twarzy? Kwiaty na twoim kapeluszu, jakiejkolwiek barwy, byłyby śmieszne. Jesteś najnieznośniejszym dzieckiem na świecie. Nie rozumiem, dlaczego kwiaty u kapelusza śmieszniej wyglądają niż kwiaty przypięte do sukni, protestowała Ania. Bardzo wiele dziewczynek miało wiązanki przypięte do sukien. Cóż to za różnica? Maryla nie miała ochoty wdawać się w rozprawy. Nie odpowiadaj mi w ten sposób, Aniu. Było to bardzo niemądrze i proszę, byś nigdy więcej nie zrobiła czegoś podobnego. Pani Małgorzata twierdzi, że omal nie zemdlała, zobaczywszy cię tak wystrojoną. Nie zdążyła zbliżyć się do ciebie, aby ci kazać zrzucić to wszystko. Mówi, że ogólnie wyśmiewali cię. Rozumie się, że przypuszczano, iż, iż to ja nie mam nic lepszego do roboty, jak stroić cię w ten sposób. Ach, jakże mnie to martwi, rzekła Ania ze łzami w oczach. Nigdy nie przypuszczałam, że pani będzie się o to gniewała. Mlecze i różyczki były takie śliczne, że uważałam, iż na moim kapeluszu jeszcze piękniej się wydadzą. Przecież tyle dziewczynek miało sztuczne kwiaty u kapeluszy. Obawiam się, że będę wam często sprawiała przykrość i kłopot. Może byście mnie lepiej odesłali do domu sierot? Wprawdzie byłoby to okropne i nie wiem, czy potrafiłabym to przeżyć. Prawdopodobnie wpadłabym w suchoty, bo przecież jestem tak strasznie chuda. Ale wolałabym to raczej, niż być waszym wiecznym utrapieniem. Co za niedorzeczność, rzekła Maryla, niezadowolona, że doprowadziła dziewczynkę do łez. Nie będę zmuszona odesłać cię do domu sierot, jestem tego pewna. Pragnęłabym tylko, aby się zachowywała tak, jak inne dziewczynki i nie narażała się na śmieszność. Przestań płakać, mam dobrą nowinę dla ciebie. Diana Barry powróciła dziś do domu.
Pójdę do niej pożyczyć wzoru roboty ręcznej. Jeśli masz ochotę, możesz mi towarzyszyć, a zapoznasz się z Dianą. Ania zerwała się z miejsca ze splecionymi rękami, ze łzami błyszczącymi jeszcze na policzkach. Ściereczka, którą trzymała niespostrzeżenie, wypadła jej z rąk. Ach, Marylo, ja się tak tego bardzo lękałam, a gdy ta chwila już nadeszła, obawiam się coraz bardziej. A jeśli ja jej się nie spodobam, byłoby to najtragiczniejsze rozczarowanie w moim życiu. Nie unożże się tak bardzo i nie używaj takich wyszukanych wyrażeń. Brzmi to nienaturalnie w ustach dziewczynki. Jestem pewna, że Diana cię polubi. Obyś się tylko spodobała jej matce. Jeśli słyszała, jak gwałtownie zachowała się wobec pani Linde i że poszłaś do kościoła w kapeluszu przybranym mleczami, nie wiem, co pomyśli o tobie. Musisz być uprzejmą i rozsądną, a także wystrzegać się tych dziwacznych wyrażeń. Czegóż ty drżysz? Ania drżała w istocie. Twarzyczka jej była blada. Ach, i Maryla byłaby wzruszona, gdyby miała ujrzeć dziewczynkę, w której pragnęłaby zyskać serdeczną przyjaciółkę, a której matka może nie zezwoliłaby na to, szepnęła, idąc śpiesznie po swój kapelusz. Wyszła z domu, kierując się ku lasem porosłemu sosnowemu wzgórzu. Maryla zapukała do drzwi kuchni. Pani Bary natychmiast otworzyła. Była to osoba wysoka, o czarnych włosach i czarnych oczach, z wyrazem energii około ust. Mówiono o niej, że bardzo surowo wychowuje swe dzieci. Jak się masz, Marylo? Rzekła serdecznie. Proszę, wejdź do pokoju. To jest pewnie dziewczynka, którą zaadoptowaliście. Tak, to jest Anna Shirley, odrzekła Maryla. Ania, powiedziała dziewczynka, która jakkolwiek strwożona i drżąca, lękała się o jakieś nieporozumienie co do tego ważnego punktu. Pani Bary, nie dosłyszawszy czy też nie zrozumiawszy tej poprawki, serdecznie ujęła jej dłoń i rzekła: jak się masz, dziecko? Czuję się bardzo dobrze fizycznie, lecz moralnie jestem znużona. Dziękuję pani bardzo, odpowiedziała Ania poważnie, a zwracając się do Maryli szeptem, dodała: Czy była w tem jakaś przesada? Wszakże nie, Marylo. Diana siedziała w rogu sofy, czytając książkę, którą na widok wchodzących natychmiast odłożyła. Było to bardzo ładne dziewczątko o pięknych, czarnych oczach i włosach swej matki, różowych policzkach i wesołym usposobieniu odziedziczonemu po ojcu. Oto moja córeczka Diana, rzekła pani Barry. Diano, zabierz Anię do ogrodu i pokaż jej twoje kwiaty. Będzie to dla ciebie korzystniejsze niż ślęczenie nad książką. Czyta niezmiernie wiele, za dużo, mówiła dalej, zwracając się do Maryli, kiedy dziewczynki wyszły z pokoju. A nie mogę temu zapobiec, bo ojciec jej pozwala. Wiecznie ślęczy nad książkami. Cieszę się, że znalazła towarzyszkę zabaw. Będzie więcej czasu spędzała na świeżym powietrzu. W wielkim ogrodzie, pełnym łagodnych promieni zachodzącego słońca, wślizgujących się przez szeregi ciemnych, starych sosen, stały Ania i Diana, przypatrując się sobie nieśmiało poprzez krzak wspaniałych żółtych lilii. Ogród państwa Barry był to istny gaj, pełen cudnych kwiatów, które by w każdej innej, mniej krytycznej chwili w zachwyt wprawiły wrażliwą Anię. Otaczały go rozłożyste stare wierzby i wielkie, wysokie sosny, pod którymi tuliły się kwiaty, nieznoszące nadmiaru słońca. Gładkie, wijące się, żwirem wysypane ścieżki, wyłożone z obu stron muszlami, przerzynały go na wszystkie strony, niby czerwone wstęgi, zaś na trawnikach pomiędzy nimi kwitły tysiące cudnych kwiatów. Były tam białe stokrocie i wspaniałe wielkie karmazynowe piwonie, pełna nasion rezeda i narcyzy o upajającej woni, delikatne polne różyczki, czerwone, niebieskie i białe orliki, żółto-czerwone nagietki, całe kępy mięty i lawendy, groszek pachnący we wszystkich swych delikatnych i bladych odcieniach, szkarłatna rzeżucha i wyniosłe kosaćce, których dumne lance odcinały się bardzo wyraźnie na tle soczystych traw. Był to ogród pełen promieni słońca, brzęku pszczół, cichych szmerów wietrzyka oraz symfonii barw kwiatów i zieleni. Ach, Diano, rzekła wreszcie Ania, zniżając głos do szeptu i składając ręce.
Czy, czy myślisz, czy myślisz, że będziesz mogła mnie polubić trochę, tyle, aby zostać moją serdeczną przyjaciółką? Diana roześmiała się. Diana śmiała się zawsze, zanim cośkolwiek powiedziała. Z pewnością, że tak, odrzekła szczerze. Cieszę się ogromnie, że będziesz mieszkała na Zielonym Wzgórzu. Przyjemnie mi będzie mieć towarzyszkę zabaw. Nie ma tu żadnej dziewczynki, z którą mogłabym się bawić, a siostry moje są jeszcze zbyt maleńkie. Czy przysięgniesz, że będziesz moją przyjaciółką na wieczne czasy? Spytała prędko Ania. Diana spojrzała przerażona. Ależ to bardzo brzydko przysięgać, rzekła z wyrzutem. Cóż znowu, nie jest brzydko przysięgać, tak jak ja myślę. Są dwa rodzaje przysięgi. Ja słyszałam tylko o jednym, rzekła Diana z powątpieniem. A właśnie jest i drugi, wcale nie brzydki. Jest to po prostu uroczysta obietnica. No tak, to co innego, przyznała Diana z ulgą. Jakże ty ją dajesz? Podajemy sobie ręce ot tak, rzekła Ania poważnie. Właściwie powinno się to odbyć nad bieżącą wodą. Ja pierwsza wypowiem tę przysięgę. Uroczyście obiecuję i przyrzekam pozostać wierną najlepszej mej przyjaciółce, Dianie Barry, dopóki słońce i księżyc istnieć będą. Powtórz to samo, tylko wstaw moje imię na miejsce twojego. Diana powtórzyła przysięgę. Naturalnie roześmiała się na początku zdania i na końcu. Potem powiedziała: jesteś niezmiernie oryginalną dziewczynką, Aniu. Mówili już o tem dawniej, ale zdaje mi się, że będę cię bardzo kochała. Kiedy Maryla z Anią wracały do domu, Diana odprowadziła je aż do mostu. Dziewczynki szły razem, oplótłszy się ramionami. Przy rozstaniu kilkakrotnie przyrzekły sobie spotkać się nazajutrz po południu dla wspólnej zabawy. No cóż, znalazłaś w Dianie pokrewną duszę? Spytała Maryla, powracając na zielone wzgórze. O tak, westchnęła Ania szczęściem, nie odrzuciwszy sarkazmu w zapytaniu Maryli. Ach, Marylo, jestem obecnie najszczęśliwszą dziewczynką na wyspie księcia Edwarda. Upewniam Marylę, że ze szczerą chęcią odmówię dziś wieczór modlitwę. Diana i ja zbudujemy jutro domek dla zabawy w gaiku brzozowym. Czy mogę wziąć te kawałki potłuczonej porcelany, co leżą na stosie drzewa? Urodziny Diany są w lutym, zaś moje w marcu. Czy się to Maryli nie wydaje dziwnym zbiegiem okoliczności?
Diana pożyczy mi książkę do czytania, bardzo ciekawą i strasznie zajmującą. Pokaże mi miejsce daleko w lesie, gdzie rosną konwalijki. Czy Maryla nie uważa, iż Diana ma bardzo wymowne oczy? Chciałabym i ja takie mieć. Diana nauczy mnie piosenki, Nelly z koszyczkiem w ręce. Da mi też obrazek do zawieszenia w moim pokoju. Jest to prześliczna rycina, mówi Diana, jakaś piękna dama w błękitnej, jedwabnej sukni. Dostała ją od pewnego agenta sprzedającego maszyny do szycia. Chciałabym posiadać cośkolwiek dla ofiarowania Dianie. Jestem troszeczkę wyższa od niej, ale ona jest tęższa. Mówi, że chciałaby być szczuplejszą, bo wtedy jest się zręczniejszą. Ale obawiam się, że powiedziała tak dlatego, aby mi nie sprawić przykrości. Któregoś dnia pójdziemy nad morze zbierać muszle. Postanowiłyśmy nazwać źródło tam koło mostku fontanną Driad. Czy to nie pięknie? Czytałam raz o jednym miejscu mającym taką nazwę. Zdaje mi się, że Driada jest to dorosły elf, czy nie? Obyś tylko nie zamęczyła Diany swoim gadulstwem, rzekła Maryla. Pamiętaj także przy układaniu waszych planów, że nie wolno bezustannie się bawić. Będziesz miała obowiązki, które muszą być spełnione przede wszystkim. Kielich radości Ani był już pełen, lecz Mateusz przepełnił go po brzegi. Powróciłby właśnie ze sklepu z Carmody i nieco nieśmiało, błagalnie spoglądając na siostrę, podał Ani małą torebkę. Mówiłaś kiedyś, że lubisz tak bardzo pastylki czekoladowe, rzekł. Oto masz trochę. Masz tobie, mruknęła Maryla. Popsuje zęby i żołądek. No, no nie patrz tak smutnie, Aniu. Możesz je zjeść, skoro Mateusz kupił je dla ciebie. Wprawdzie lepiej byłby zrobił, gdyby kupił pastylki miętowe. Są zdrowsze. Tylko nie zjedz ich od razu. Ależ nie, nie, zawołała Ania szybko. Codzień wieczorem zjem tylko jedną pastylkę, Marylo. A czy mogłabym oddać połowę ich Dianie? Pozostałe będą smakować mi dwa razy lepiej. Jestem taka szczęśliwa, że mam coś jej do ofiarowania. Trzeba przyznać na pochwałę Ani, rzekła Maryla, gdy dziewczynka poszła do swego pokoju, że nie jest ona wcale chciwa. Cieszę się z tego, gdyż nie cierpię dzieci chciwych. Boże mój, jest tutaj dopiero od trzech tygodni, a wydaje mi się, że zawsze była u nas. Nie umiem wyobrazić sobie teraz domu bez niej. Nie przybieraj, Mateuszu, miny, jakbyś chciał powiedzieć, czy nie mówiłem?
Przyznaję otwarcie, że jestem zadowolona, iż zgodziłam się na zatrzymanie u nas tego dziecka i że przywiązuję się do niej z każdym dniem więcej. Tylko nie wmawiaj w siebie, że to twoja zasługa, Mateuszu.